Widziała pani? Widziała pani, co się tam dzieje? No właśnie widzę. Julka jest młodą pianistką. Gospodarze tego miejsca, pan burmistrz Grzegorz Pietruczuk i pan burmistrz Włodzimierz Piątkowski. Witam panów bardzo serdecznie.
Dzień dobry. I tutaj ogromne gratulacje dla Julki, która tak pięknie nam zagrała i tylko trzy lata się uczy. Słuchajcie, no najlepsza szkoła muzyczna to tylko na Bielanach. Zapraszamy bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, ruszamy niedługo maj, maj, czerwiec z zajęciami plenerowymi dla dzieci. Będzie dużo się działo w Parku Herberta i w innych parkach. Będą teatry, będą spektakle, będą różnego typu wydarzenia kulturalne. My o wszystkim bardzo dokładnie będziemy informować, bo przygotowaliśmy bardzo bogaty repertuar wspólnie z Bielańskim Ośrodkiem Kultury na następne miesiące, tak aby jak najwięcej wydarzeń plenerowych dla naszych najmłodszych, ale i też i starszych mieszkańców było.
Przyroda, słuchajcie, jest naj, najlepszą orkiestrą i do tej obserwacji przyrody też serdecznie zapraszamy, której nie brakuje na Bielanach. A wam serdecznie dziękujemy, drodzy rodzice, za to, że wam się też chce. Serdecznie dziękujemy.
E, posłuchajcie, o czym dzisiaj jest piosenka. Zapamiętajcie jak najwięcej słów i się szybko nauczymy. Lata mucha koło ucha i uważnie bardzo słucha, co się dzieje dookoła i gdzie może wylądować. Możesz łapać cały dzień, a i tak nie złapiesz jej. Znakomicie wam poszło. W muzyce cztery nutki, które tak szybko jak ta mucha. Lata mucha, cztery szybkie, cztery szybkie. W muzyce nazywają się szesnastki. Uwaga. I uwaga. Wspaniale! Wiecie, jak to się nazywa w rytmice? Polirytmia. Pani Joanna i Ania, zobaczcie, jacy mili goście. Jeszcze jeden gość. Jest Jadzia, zobaczcie. No i teraz utwór, który ona zagra, jest wybuchowy.
A teraz wielki finał. Bzyczy mucha, lata mucha, bzycz i najgłośniej na świecie. Możesz, a i tak nie złapiesz jej.